Lubańskie obchody Święta Narodowego 3 maja rozpoczął uroczysty przemarsz przedstawicieli szkół, instytucji, organizacji kombatanckich, służb mundurowych oraz wielu mieszkańców miasta. Na lubańskie obchody zapraszali burmistrz miasta oraz starosta lubański. Po przemarszu i złożeniu kwiatów odbyła się msza w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i świętego Jakuba Apostoła. Całość wydarzenia uświetniła Lubańska Orkiestra Reprezentacyjna, która po mszy świętej zagrała patriotyczny koncert. Kilka słów w imieniu burmistrza miasta Lubań przekazał mieszkańcom jego zastępca Mateusz Zajdel, który powiedział m.in.: Wiele pięknych słów można powiedzieć o Konstytucji 3 maja, o polskich myślicielach i ludziach czynu, których wizja zdecydowanie wyprzedziła epokę, o ideach, które stały za drugą na świecie i pierwszą w Europie nowoczesną spisaną konstytucją, o późniejszych tragicznych wydarzeniach i tym, że Konstytucja 3 maja przez swoich twórców nazwana została ostatnią wolą i testamentem gasnącej ojczyzny. Dziękuję za przybycie dziś na uroczystość, za znalezienie czasu i energii na rzeczy tak ważne, za wdzięczność okazaną wszystkim pokoleniom patriotów, którzy byli przed nami, za przykład dla kolejnych dorastających pokoleń.